Siemano widzowie, przepraszamy że za taką długą przerwę, lecz wiadomo, szkoła i te sprawy, ale teraz podsyłamy wam e, jeden filmik z otwierania kapsuł. Filmy pewnie będą nieregularne, ale na pewno wpadnie jakiś raz, dwa, trzy, nie wiem kiedy jeszcze. Za dwa dni, za dziesięć dni, na pewno kiedyś wpadnie, wiadomo. Dlatego tak przepraszamy was, że właśnie zaprzestaliśmy wysyłanie filmów, ale to też przez C S dwa i przez szkołę. Także siemano. I zapraszam do odcinka z otwierania kapsułek.
Damn! Put your glasses back on.
Wow!
Śmiechu warte. Kiedy już nabierzesz pędu, to pracujesz do obłędu, bez urlopów, by się nie dać biedzie. A gdy będziesz mieć dość tego, ryknij śmiechem prosto w niebo, śmiej się szczerze, bo się śmiejesz z siebie, z siebie. Po rechocie, gdy śmiech milknie, jest czas, by pomyśleć chwilkę, czy przekleństwem śmiech jest, czy też darem. Upadł facet, dowcip żadny, zwykły wygłup, żart paradny, ryczy śmiechem, choć żałować chciałem, chciałem. Zrywaj boki, parskaj w duchu, od rachotu do rozpuku.
Babciu, to jest zajebiste!
Takie coś człowiekiem, żeby czasem ryknąć śmiechem. Zrywaj boki, parskaj w duchu, od rachotu do rozpuku. Takie coś człowiekiem, żeby czasem ryknąć śmiechem.
Życie składa się z przypadków, ze skłonnością do upadków i szukania swego szczęścia w pechu. Postaw dziś na pewną kartę, kręć wideo śmiechu warte, wygraj tym, co warte śmiechu.
Pytamy się mieszkańców Gliwic, gdzie spędzą Sylwestra w tym roku. Jak pan spędzi Sylwestra?
Będę grał w grę.
A w jaką?
Tomb Raider.
Okej, dziękuję bardzo.